Siema, z tej strony Naora Seo i dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania kilka naprawdę fajnych i ciekawych informacji ze świata gier. Na samym wstępie mogę Wam powiedzieć, że w opisie filmiku dostaniecie kilka fajnych e, trailerów do obejrzenia z dwóch naprawdę bardzo fajnych gier i bardzo polecam. Jeśli nie jesteś zainteresowany, a weszłeś już, wysłuchaj mnie do końca. Naprawdę warto. A pod koniec mojego gadania dostaniesz piękną dawkę screenów. Właśnie z wszystkich gier, o których będę dzisiaj mówić. Tak więc zaczynamy. Kilkanaście nowych screenów z gry Bayonetta dwa, w tym całkiem sporo ujęć z właściwej rozgrywki. Niespełna miesiąc temu Gram kropka P L zaprezentował Wam pokaźną galerię screenów z Bayonetty dwa, na której mogliście zobaczyć główną bohaterkę, lokacje i starcia z przeciwnikami. Dziś również mają dla Was kolejną porcję grafik z produkcji tworzonej przez Platinum Games, w której pokierujemy zwinną czarownicą. Przy okazji nie mam naprawdę pojęcia, co tam robi mężczyzna w przebraniu świętego Mikołaja w przeciwsłonecznych okularach. I to na pewno nie jest święty Mikołaj. Zdradza go chociażby kolor skóry, no i to cygaro. Poza tym datę premiery w gry Bayonetta dwa wyznaczono na drugiego października. Jedyną platformą docelową tytułu jest Wii U. Przypomnijmy, że w zestawie poza wspomnianą produkcją otrzymamy także pierwszą część serii, która zadebiutowała przed kilkoma laty na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Drugą dla Was cenną informacją będzie to, że D L C Final Stand do Battlefielda cztery ukaże się dopiero w ostatnim kwartale dwa tysiące czternastego roku. Początkowo premiera Final Stand planowana była na lato tego roku, jednak gracze będą musieli poczekać kilka miesięcy dłużej. C E O Electronic Arts Adrew Wilson potwierdził, że ostatnie piąte D L C do Battlefielda cztery ukaże się w trzecim kwartale roku fiskalnego E A, czyli między październikiem a grudniem dwa tysiące czternastego roku. Jest to kolejna nowina o opóźnieniach. Wcześniej E A ogłosiło przesunięcie premiery Battlefield Hardline z dwudziestego czwartego października na początek dwa tysiące piętnastego roku. Posiadacze premium mogą już grać w czwarte D L C do Battlefielda cztery Dragon Tides. Pozostali muszą poczekać do dwudziestego dziewiątego lipca. Harkin i potężni wrogowie na nowym zwiastunie Lords of the Fallen. Lords of the Fallen będzie prezentowane na zbliżających się targach Comic-Con dwa tysiące czternaście, które rozpoczną się już za kilka dni. Z tej okazji C I Games i Deck trzynaście opublikowały nowy gameplay trailer produkcji. Ekipa dowodzona przez Tomasza Gopa inspiruje się takimi grami jak Dark Souls, spójrzcie tylko na system walk, Darksiders, oprawa graficzna, Warhammer czy Tekken, choć mimo wszystko w Lords of the Fallen znajdziemy rozwiązania, których próżno szukać w wyżej wymienionych tytułach. Dowód? Poniższy, czyli w tym momencie w opisie tego filmiku znajdziecie zwiastun z fragmentami rozgrywki. Na debiut Lords of the Fallen musimy poczekać do trzydziestego pierwszego października bieżącego roku. Tego dnia w sprzedaży pojawią się wersje na P C, Xbox One i PlayStation cztery. Ostatnio prezes C I Games na łamach Gram kropka P L stwierdził, że data premiery jest bardzo korzystna dla firmy. I ostatnia, najbardziej chyba mówiąca informacja na temat tej gry jest nieco inna, ale naprawdę zobaczycie, że coś na bank wróci z powrotem do korzeni. Czyli Risen trzy i Titan Lords będzie powrotem do korzeni serii. I tak jak wcześniej wspomniałam, w opisie tego filmiku zobaczycie nawet do niego gameplay. A więc zaczynamy. Ponad dziesięciominutowy materiał wideo prezentujący rozgrywkę w grze Risen trzy Titan Lords ma nas przekonać, że Piranha Bytes i Deep Silver wkrótce zaserwują nam powrót do korzeni serii. Stworzony z niezwykłą dbałością o szczegóły. Tętniący życiem świat z wieloma zróżnicowanymi lokacjami, bogatą fabułą i rozbudowany system walk, czy chociażby zaawansowany rozwój postaci oraz, a jakże, wysokiej jakości grafikę ma oddać do naszej dyspozycji Risen trzy Titan Lords. Tak w skrócie można opisać to, co przedstawia poniższy gameplay z najnowszej odsłony cyklu tworzonego przez autorów serii Gothic. Warto rozsiąść się wygodnie, bowiem Piranha Bytes i Deep Silver przez ponad dziesięć minut starają się udowodnić, że Risen trzy Titan Lords wraca do korzeni. Czy faktycznie tak będzie? O tym przekonamy się dokładnie piętnastego sierpnia bieżącego roku. Gra ta trafi na P C, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Na sam koniec zapewne zobaczycie mega dużo screenów. I dzięki za wysłuchanie, tak od razu powiem, dzięki za wysłuchanie moich twórczych, może nie twórczych informacji na temat tych gier. A więc do usłyszenia. Cześć!